Umowa prezydenta z Platformą musi być jawna. Czekamy na decyzję w sprawie euro. Agnieszka Odbierzychleb, Dzień w Krakowie. Fundacja Stańczyka wygrała w sądzie administracyjnym z urzędnikami Jacka Majchrowskiego. Działacze społeczni chcieli otrzymać tekst umowy koalicyjnej zawartej w listopadzie dwa tysiące dwunastego roku między prezydentem a władzami lokalnej Platformy Obywatelskiej. Przedstawiciele magistratu zapewniają, że po orzeczeniu sędziów będą udostępniać dokument zainteresowanym. Jutro P Z P N ogłosi, które polskie miasta będą organizatorami młodzieżowego Euro w dwa tysiące siedemnastym roku. Kraków miał dużo szczęścia, bo aplikację złożył po wyznaczonym terminie i skorzystał z dobrej woli piłkarskiej centrali. Mecze byłyby rozgrywane na stadionie Cracovii. Z kolei na stadionie Wisły, w jej bazie w Myślenicach oraz na obiekcie Hutnika i w Zabierzowie działałyby centra pobytowe dla drużyn, które zagrają w turnieju. W ogrodzie zoologicznym wciąż trwa usuwanie skutków środowej burzy. Nawałnica połamała tam kilkadziesiąt drzew, zniszczyła też woliery dla ptaków. Dwa ptaki, orzeł przedni i puchacz, uciekły z ogrodu. Zoo było czasowo zamknięte, ale od piątku można je znów zwiedzać. Dyrektor szacuje straty na kilkaset tysięcy złotych. W różnych kolorach i wersjach, ale wszystkie pod troskliwą opieką właścicieli. Pod Wawel przyjechali w sobotę miłośnicy Volkswagena Garbusa, najdłużej produkowanego samochodu w historii motoryzacji. Pokaz w centrum miasta był jednym z punktów programu międzynarodowego zlotu tych kultowych pojazdów. Po więcej zapraszamy na love kraków kropka p l. Do zobaczenia jutro.